Regulowane podłogi na opóźnieniu, aby wyrównać podłogę regulowaną. Jak zrobić otwarty taras? Najprostsza konstrukcja w pobliżu wiejskiego domu lub w domku dodatkowego. Sposoby wyrównania podłogi pod laminatem. Laminat to pokrycie podłogi oparte na C D F, materiał Z. Głosy plus głos. Głos przeciwko. Podczas naprawy proces wykończenia podłogi jest uważany za ważny etap. W tym celu używanie materiałów takich jak dywan, linoleum i płytki. Jednak bez przygotowywania powierzchni podłogi pod podłogą instalacja materiałów będzie po prostu bezużyteczna. Pierwszym etapem przygotowania podłogi jest aranżacja ekranu. Istnieje kilka rodzajów ekranu, jednak półprzewodnikowy ekran podłogi jest najbardziej popularny i nie jest nierozsądny, ponieważ pozwala osiągnąć idealnie płaską powierzchnię. Zawartość. Koncepcja półprzewodowego ekranu w nowoczesnej konstrukcji alternatywą dla suchego i mokrego wyrzutu, który jest znany wszystkim, jest na wpół skrępowanie. Przede wszystkim jego zastosowanie wiąże się z chęcią przyspieszenia procesu tworzenia bazy podłogi podczas budowy domów. Technologia półprzewodowego ekranu w określony sposób ma na celu korzystanie z dodatkowego specjalnego sprzętu, ale można go z powodzeniem utworzyć własnymi rękami. Ogólnie rzecz biorąc, nie ma nic nowego w technologii półprzewodnikowej. Jest to znane rozwiązanie piasku i cementu, po prostu z małą zawartością wody. Zwyczajowe jest ugniatanie mieszanki do stanu, gdy masę można zmusić na pięść, aby nie płynęła. Takie mieszanki są bardziej prawdopodobne, że na podstawie wylewane są na podstawę. Aby dać powłokę siły, zaleca się wzmocnienie jej włókien włókien polipropylenowych. W tej chwili istnieje wiele technologii do wykonania półprzewodowego podłogi, w zależności od pożądanego wyniku końcowego. Jeśli planujesz układać inną komunikację na podłodze, grubość ekranu musi zostać znacznie zwiększona. Jest to szczególnie prawdziwe w sytuacjach z nierównomiernym seksem. Zalety półprzewodowego ekranu. Głównymi zaletami tej metody są zmniejszone zużycie wody w produkcji roztworu. Podczas układania półprzewodowego ekranu podłogowego nie musisz nosić gumowych rękawiczek i szturchać się w brudnej zawiesinie. Wynika z tego druga zaleta, zmniejszenie ryzyka, że U dwieście B U dwieście B nadmiar wody zalałby sąsiadów lub wpadnie do sufitu. Czas pełnego suszenia materiału również został skrócony, a dalsze prace mogą być kontynuowane szybciej. Półprzewodowy ekran pomoże Ci osiągnąć prawie nienagannie płaską powierzchnię. Absolutnie gładka podstawa jest w sto procent gotowa do układania parkietu, linoleum lub innej podłogi. Jeśli użyjesz maszyny do fugowania w procesie pracy, nie będzie pustki i pęknięcia na wyrzuceniu. Podczas pracy z półprzewodowym ekranem nie jest konieczne stosowanie materiałów wodoodpornych, ponieważ samo wyklucza możliwość wycieków. Ponieważ woda na wyrzuceniu jest tylko trzecią częścią Ponieważ jest to konieczne do nawodnienia cementu, ekran wysycha bardzo szybko. Pod koniec czwartego dnia będzie już w pełni przygotowany do położenia podłogi. Pomimo niewielkiej grubości ekranu, którą można osiągnąć dzięki wzmocnionym włókienom, które są zawarte w jego składzie, jest on bardzo imponujący i odporny na obciążenia mechaniczne. W porównaniu z wyrzutem zwykłego piasku i cementu, na wpół suszony podłoga z włókna włókien ma niewielkie ładunki na strukturach podtrzymujących. Prace są łatwe do przeprowadzenia na zewnątrz i w pomieszczeniach w dowolnym warunkach, w temperaturze minus pięć, plus czterdzieści stopni Celsjusza i wilgotność sześćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent. Układanie półprzewodowego ekranu można wykonać na pochyłych powierzchniach i na powierzchni z wybrzuszeniami. Możesz utworzyć półprzewodnikowy ekran wokół otworów i rur dostępnych na podłodze. Główne zalety półprzewodowego wygłoszenia obejmują niską cenę na pół wyrzutu podłogowego. Wady półfrupa wraz z wieloma zaletami. Rozmieszczenie półprzewodowego ekranu wiąże się z pewnymi niedogodnościami. Ponieważ masa nie jest płynem, bardzo trudno jest ją ugniatać bez specjalnego sprzętu. Dlatego bardzo trudno będzie wykonać półprzewodnikowy ekran z własnymi rękami. Technologia jest zupełnie nowa, zatem opinie specjalistów wciąż rozchodzą się w wielu kwestiach. Nawet wysokie marki rozwiązania do półprzewodowego ekranu mogą być zepsute ulubioną techniką wielu budowniczych, która składa się z zaworu wody dla prostszego wyrównania. Taka powłoka nie należy poddawać wilgoci. Jeśli było niewiele wody, a proces nawodnienia cementu nie miał czasu na zakończenie, wówczas kryształy, gdy woda się wzrośnie, co nieuchronnie wywoła pękanie i deformację. Kolejna wada półprzewodowego podłogi, z niewystarczającym zagęszczaniem może skrzywdzić i pokolorować pod powłoką. Przygotowanie podstawy do wygłoszenia przed zorganizowaniem półprzewodowego ekranu musisz ostrożnie wyczyścić podłogę, zamykać pęknięcia i frytki. Jeśli odłączanie jest obserwowane w grubości podstawy, zaleca się ich czyszczenie i zanurzenie się tylko wtedy, gdy powstała powierzchnia może wytrzymać obciążenie podczas przyszłego użycia. Aby urządzenie fundamentalne jest niezawodne i wysokiej jakości, konieczne jest ustawienie na dowolnej wysokości zerowej. Jeśli ten etap pracy nie jest wykonywany z należytą dokładnością, nie możesz uzyskać płaskiej powierzchni gotowej podłogi. Aby zwiększyć dokładność i jakość tworzenia półprzewodowego ekranu własnymi rękami, powinieneś użyć specjalnego narzędzia o poziomie lasera. Jeśli ten poziom nie jest, to zwykła woda jest odpowiednia. Przygotowanie roztworu w sprzedaży można znaleźć gotową suchą mieszankę na wyrzuty, jednak możesz przygotować roztwór z własnymi siłami, z komponentami, takimi jak piasek rzeczny, cement Portland, plastyfikator i włókno. Zwyczajowe jest tworzenie rozwiązania w mikserze lub dowolnym odpowiednim pojemniku. Półprzewodowy ekran podłogi z cementu jest wykonywany z dodaniem specjalnego materiału polimerowego włókna propylenowego. Przygotuj takie rozwiązanie i przygotuj je do wypełnienia. Zgodnie z recenzjami półprzewodowego ekranu podłogi powinien być obecny trochę wody, a zatem najważniejszą zasadą podczas układania półprzewodnikowego nie jest przesadzanie z płynem. Aby określić wymaganą ilość wody w roztworze, możesz użyć najprostszego sposobu. Weź mieszaninę w dłoni i wyciśnij ją. W tym przypadku wilgoć powinna pojawić się, a sama masa powinna pozostać całkiem całkiem guzkiem. Będzie to najbardziej optymalny poziom wilgoci w roztworze. Urządzenie izolacyjne ściany i przegrody pokoju, gdy wyposaża się na pół z kosztu na podłogę, muszą być izolowane za pomocą taśmy polipropylenowej. Górna krawędź takiej taśmy powinna znajdować się powyżej poziomu napełniania mieszanki. W ten sposób będziesz w stanie zapobiec negatywnym skutkom na wyrzuceniu, które są obserwowane w procesie ściskającym masę i jej ekspansji, a także wystąpieniu uszkodzenia wycisków w stawach ze ścianą. Instalacja latarni morskiej. Procedura układania podłogi wymaga instalacji specjalnych sygnałów nawigacyjnych za pomocą szyny poziomej. Takie sygnały nawigacyjne odgrywają rolę niektórych przewodników, ponieważ właśnie dzięki temu płaszczyzna rozwiązania jest wyrównana. Ważne jest, aby dokładnie ustalić wszystkie sygnały nawigacyjne, ponieważ jakość i równość wyrzutu zależą od tego po zakończeniu pracy. Instalacja latarni morskiej przeprowadzana jest równolegle, między nimi odległość powinna być taka, że U dwieście B U dwieście używany stojak. Okazało się, że nakłada się na nich. Ponadto konieczne jest zainstalowanie sygnałów nawigacyjnych, aby były one niezawodnie naprawione w tej pozycji i nie mieszają się. Paul Concreting. Podczas wyrównywania podłogi rozwiązanie musi być wypełnione całym obszarem, w tym ten, w którym zainstalowałeś sygnały nawigacyjne, które po wypełnieniu pozostają na wyrzuceniu. Pobiera powierzchnię w procesie wykonywania pracy przy użyciu przygotowanej reguły wstępnej. Aby zwiększyć wydajność w procesie fugowania na pół wyrzutu, najlepiej jest użyć specjalnego urządzenia do fugowania. Dzięki takim narzędziom możesz dobrze wyrównać powierzchnię podłogi i wzmocnić powierzchnię zmechanizowanego półprzewodowego wyrzutu podłogowego, zwiększając jakość i niezawodność. Ważne jest, aby ukończyć zaprawę, zanim mieszanina zacznie chwytać. Aby zapobiec występowaniu pęknięć skurczowych, konieczne jest wycięcie specjalnych szwów skurczu, które pomagają uniknąć tworzenia głębokich uskoków na wykończonej powierzchni. Głębokość takich szwów powinna być co najmniej trzecią częścią głębokości złożonej warstwy. Takie szwy można tworzyć za pomocą wcześniejszego rail right. Półprzewodowa opieka. Nowoczesne półprzewodowe ekrany wymaga szczególnej opieki po ułożeniu, aby uzyskać lepsze i wydajne uchwycie. Zgodnie z opisem technologii półprzewodowego wyrzutu podłogowego, na dużym obszarze utworzone wyrzuty muszą być pokryte warstwą polietylenu. Będziesz mógł zapisać optymalny mikroklimat pod filmem i wykluczyć przedwczesny wygląd pęknięć. Inną opcją jest regularne podlewanie za pomocą półproduktu z wodą. Po dwunastu godzinach na pół wyrzutu podłogi spokojnie wytrzyma osobę dorosłą. Po dziewięćdziesięciu czterech godzinach możesz bezpiecznie położyć podłogę na półprzewodowym ekranie. W całym okresie chwytania jest ważne, aby kontrolować stan powierzchni podłogi, aby nie było pęknięć i innych wad, które pogarszają stan przyszłej podłogi. Zatem nowoczesny półprzewodnikowy ekran jest najbardziej optymalnym i skutecznym sposobem na stworzenie jakościowej podstawy do dalszego układania podłogi. Obejrzyj wideo o półprzewodowym ekranie podłogi, a zrozumiesz, że technologia aranżowania samego ekranu jest stosunkowo prostą procedurą, którą każdy deweloper może wykonać bez specjalnej formacji konstrukcyjnej. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię, włącz JavaScript, aby użyć tego formularza, twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, panowie, zapraszam na świat piętnaście kropka zero sześć dwa tysiące szesnaście anonimowy panowie, zapraszam do świata uczciwych cen części zamiennych, sprzętu i narzędzia do wyrzucania. Projekt Zaphast. E U. Chcesz kupić wygodnie, łatwy, niedrogi. Jeśli się z tym zgadzasz, jesteś z nami. Napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię, włącz JavaScript, aby użyć tego formularza, twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, panowie, zapraszam na świat piętnaście kropka zero sześć dwa tysiące szesnaście anonimowy panowie, zapraszam do świata uczciwych cen części zamiennych, sprzętu i narzędzia do wyrzucania. Projekt Zaphast. E U. Chcesz kupić wygodnie, łatwy, niedrogi. Jeśli się z tym zgadzasz, jesteś z nami. Panowie, zapraszam do świata uczciwych cen części zamiennych, sprzętu i narzędzia do wyrzucania. Projekt Zaphast.
E U. Chcesz kupić wygodnie, łatwy, niedrogi. Jeśli się z tym zgadzasz, jesteś z nami. Informacje kontaktowe. Reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy Strord dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące osiemnaście. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.